Cały ten trend z Grimisem już leci po prostu za daleko. A to dlaczego? No, jestem znany też mniej więcej z tego, że włamuję się ludziom na konta. Jak doskonale wiecie, ostatnio poszerzyłem to o jedną małą rzecz, że wy możecie mi wysłać na przykład swoje konto i ja na nie wchodzę. Bądź różne inne bardzo dziwne rzeczy. I taką bardzo dziwną rzecz dostałem dzisiaj, a mianowicie 7 minut temu, zobaczcie, 7 minut temu dostaję maila, ja siadam i nagrywam. Grimace konto, Grimace prawdziwy. Tu Grimace z YouTube'a, zjadłbym Grimace Shake'a, Wejdź na moje konto, żeby zobaczyć moje światy, bo ten jeszcze swoje zdjęcie dołączył, jak nie wiem, chcę chyba zjeść frytki. Ja nie wiem, widzę, co to jest. W każdym razie, wejdziemy sobie na te konto, bo teraz jest straszny szum o tym Grimisie. I na Palionowie, na Wojanowicach, ogólnie na YouTubie, każdy o tym nagrywa. Wszystko po prostu jest związane z Grimisem. Tu się włamał, tu coś zrobił, tu ten. Musimy zobaczyć, o co chodzi w tym koncie. Zanim jednak, subik, łapeczka, wiadomo. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, co trzeba teraz zrobić. Słuchajcie, jestem już w Minecrafcie, no i słuchajcie, wypadałoby wejść na świat single player. Wszystko oczywiście działa. Pod tym zdjęciem tam były pasy, czyli jak przesunąłem sobie to zdjęcie na mailu, było hasło i był mail. Dzięki temu mogłem tutaj wejść. No i mamy single player, wygląda to na razie wszystko normalnie. Okej, mamy 4 światy. Ej, patrzcie, te światy były odpalane dosłownie przed chwilą, widzicie to? To konto jest aktywne. Ej, dobra, musicie patrzeć na wszystkie jak najmniejsze szczegóły, bo możliwe, że coś jest tutaj bardzo ważnego ukryte. Okej, widzowie, jestem na pierwszym świecie. Mam takiego dziwnego skina, nie wiem skądś on mi się już kojarzy, ale dobra, jesteśmy na Grimisowym świecie. Jezus święty, to jest przerażające. Dobra, to jest jakaś książka chyba. Jeśli chcesz poznać prawdziwą tajemnicę Grimace, to płyń w stronę Grimace Szlamu, ale musisz nazbierać 15 Grimace Shake'ów. Tu mi się wydaje, że zaczyna być troszeczkę... I to jest chyba pierwszy raz, kiedy na włamaniu na jakieś konto mamy coś takiego, że musimy coś zrobić. Dobra, okej, ja oczywiście w to wchodzę. Bierzemy łódkę, widzę, że to jest dużo łódek. Myślę, że chyba trzeba po prostu zacząć. Mamy tutaj bardzo dużo takich mega dziwnych bloków. One są takie w miarę klimatyczne, grimisowe, ale nie wiem, boję się po prostu, kurde, władzić. Czekajcie, co tam? Czy tam są właśnie te... Tam są chyba Grimace Shake'i. Dobra, słuchajcie, lecimy z tematem. Kładę łódkę, no i co, chyba zaczynamy. Boże święty, te Grimace Shake'i są dosłownie chyba wszędzie. Dobra, czekajcie, widzę, że tutaj mamy już pierwszego, więc może sobie go weźmy. Okej, mamy Grimace Shake. Dobra, jest zebrany, okej, mamy to. Nie wiem, co to robię w mojej łapie, ale dobra, no skoro mamy to pozbierać, nie ma problemu, ja to ogarnę. Czy gdzieś tu są jeszcze jakieś Grimace Shake? Ja się strasznie boję tymi wodami. Dobra, okej, mam drugiego, dobra. Lecimy powoli, bo ja boję się po prostu, czekajcie, może wejdźmy sobie tutaj, ja najchętniej to ja bym płynął tylko prosto, okej, dobra, tutaj się nie da przepłynąć z tego, co widzę, więc to chyba nawet dobrze, bo nie muszę się zagłębiać w te straszniejsze grimisowe rzeczy. Okej, mamy trzeciego Grimace Shake'a, o nie, daj mi się, dobra, okej, dobra, już się bałem, że mi się nie uda go zebrać, okej, mamy 3, boję się, ja nie wiem, czy tam miało być 10 czy 15, ja już nie pamiętam, dobra, zgarniamy kolejnego Grimace Shake'a, okej, powiem wam tak, zbieranie Grimace Shake'ów, jeżeli o to chodzi, jest naprawdę bardzo proste, ja jedynie boję się o to, że zaraz mi coś tutaj wyskoczy na łeb, jakiś, wiecie, jumpscare czy coś i nie będzie już tak kolorowo. Dobra, tego widzę, żeby go zebrać, to będziemy musieli zrobić takiego lekkiego parkurka, bo wiadomo, no tutaj nie dałoby się wpłynąć. Ej, okej, idzie to bardzo łatwo, patrzcie, kolejny Grimace Shake. My naprawdę lecimy z tym tematem bardzo równo.
Pyk, pyk, pyk! Dobra, mamy 10, jest 10, okej, jeszcze potrzebujemy trochę. Nie wiem, ja się strasznie boję tym światem płynąć. Dobra, nie wiem, mam jakąś taką gęsią skórkę, kurde, boję się, boję się, bo boję się, co mi tutaj zaraz wyskoczy. Dobra, mamy 11, jeszcze brakuje mi chyba kilku. Mam nadzieję, że uda mi się je zebrać. Czekajcie, tam są już jakieś... Okej, dobra, tutaj są jeszcze dwie, dobra, okej, dwa kolejne Grimace Shake'i zbieramy. O, i tam jest jeszcze jeden Grimace Shake, dobra, on mi może dużo chyba dać, czekajcie. Ja się boję w tym... A, dobra, nie robi mi to nic, boję się, że ta woda mi coś robi, ale dobra, jednak nie robi nic na szczęście. 14 Grimace Shake, okej, mamy to. Dobra, udało mi się zebrać 15, mamy to chyba, no i czekajcie, czekajcie, tutaj miało być oddaj Grimace Shake'i, dobra, oddaję, może dajmy tak, będzie to lepiej wyglądać chyba, niż jakbyśmy oddali tak zwyczajnie, no i co teraz, okej, tu jest... Ja tam mam wejść, no dobra, okej, nie mam z tym problemu, tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu ja, jako Grimace, no... Raczej... O nie! Niestety widzowie, lekko mi się spadło, przepraszam, po prostu byłem zbyt rozkojarzony. Dobra, te wody widzę, że są takie dość, nie wiem, takie zwyczajne, ale też mogą być niebezpieczne. Mi na szczęście, jak jestem Grimisem, nic nie robią. Dobra, widzę, że tutaj musimy wejść po tej drabinie, nie wiem, napięcie rośnie, zaczynam się troszeczkę stresować coraz bardziej. O Jezus, jaki ten świat jest przeogromny, dobra, nie wiem. Zaczyna mnie to lekko stresować, ale okej, dobra, tutaj jest coś. Grimace został po raz pierwszy przedstawiony jako nowy członek McDonald's w 1971 roku, ale jego pierworodna wersja była znacznie bardziej złowieszcza niż dzisiejsza przyjazna plama. Był znany jako Evil Grimace, złoczyńca, który jadł ludziom koktajle mleczne, podobnie jak skłonność hamburgulara do kradzieży hamburgerów. Czyli Grimace powstał w 1971 roku, czyli on jest naprawdę mega stary. No i wydaje się, że na tym chyba świecie to wszystko. Tutaj dosłownie dookoła wszędzie są jakieś takie grimisowe, duże jakieś, nie wiem, bloki. Ciekawostka odkryta, więc myślę, że możemy lecieć na kolejny świat. Mamy kolejny świat i to jest jakieś bardzo duże miasto. Ja w ogóle jestem na Creative teraz i dalej jestem jako ten Grimace oczywiście. Ale słuchajcie, jest to przeogromne miasto i ja nie wiem, czy one należy w całości do Grimisa, czy jest to po prostu jakaś gigantyczna mapka jakichś budynków. Dość zwyczajne budynki, które nawet nie mają dużo rzeczy w środku, raczej są robione zwyczajnie. Bardziej ciekawi mnie, po co Grimisowi na koncie jest taka mapa, w sensie po co mu się to przydaje. To jest McDonald's chyba, ale jako P. Ej, dobra, to jest już, zaczyna być coraz bardziej dziwnie, bo mamy takie P. Nie wiem do końca, jakie to ma znaczenie z Grimisem, ale dobra, nie... Jezus, jakie to jest przeogromne, to jest jakiś gigantyczny świat, ej! Ale żadnych ciekawostek Grimisowych raczej tutaj nie znajdziemy, więc wychodzimy. Kolejny za to świat i jesteśmy na tle jakiejś gigantycznej pszczoły. Przed nami jest w ogóle obrazek Grimisa, a jest tabliczka zjedź na dół, a wszystkiego się dowiesz. No i za mną jest gigantyczna pszczoła z wielkim Grimisem i z McDonald's. W ogóle Grimis ma aparat na zęby, nie wiem, czy zauważyliście, ale dobra, weźmy sobie łódkę w takim razie, skoro mamy zjechać na dół, no to może to zróbmy. Czekajcie, ja nie wiem jak... Bardzo dobra, lecę, Jezus święty, dobra, lecę, Jezus! Ja wpadam do gigantycznego Grimace Shake'a! Dobra, jestem wielkim Grimace Shake'em.
To jest Grimis! Ej, tu są normalnie Grimisy! Dobra, ja muszę uciekać. Czekajcie, muszę stąd. Ja nie mogę, tu są Grimisy, ej! Dobra, ja muszę stąd uciekać. Dobra, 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 czekajcie, zjeżdżam na dół, zjeżdżam na dół. O kurde, dobra. O nie, zapadam się! Dobra, nie, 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 ja tu muszę dokończyć łódkę moją, patrzcie, moją łódkę po prostu wciągło. Dobra, ja stąd wychodzę. Kurde, tu jest McDonald's. Patrzcie na to, jaki gigantyczny Grimace Shake! I tam są jakieś rzeczy, to jest kula ziemska. Czekajcie, ja zwiększę render distance, żebyśmy to widzieli. Oh my god, gigantyczna kula ziemska. Tutaj jest ta pszczoła, to jest gigantyczny Grimace Shake, jestem tego pewien. Pokój przemiany ofiary w Grimace Shake, aby go później sprzedać. Co? Tu się ludzie przemieniają w Grimace Shake! Jezus, ja stąd wychodzę, czekajcie. Tu są normalnie wszędzie Grimace'y, okej, dobra. Ale czy my tutaj... Ja nie mogę, jestem teraz w Maku i w tym Maku są wszędzie Grimace Shake. Tu są jakieś burgery, welcome to McDonald's, okej, czy to jest po prostu zwykły McDonald's? Tam co jest? Ja nie mogę, gdzie my się znajdujemy? Tu są rzeczy, tu są ceny, ale patrzcie, w normalnej ofercie standardowej nie ma Grimace Shake'ów. Grimace Shake'i dopiero są za ladą schowane dla pracowników, gdzie dzieją się takie cyrki. Ja nie chcę na to patrzeć, widzowie, naprawdę. To jest już przegięcie. Wychodzę stąd, bo zaczynam po prostu mieć tego dosyć. Słuchajcie, wszedłem na ostatni świat i są tutaj jakieś, nie wiem, gokardy, a przede mną jest tabliczka zbierz 15 burgerów i znajdź metę. Oczywiście możemy sobie wybrać pojazd. Ja chyba będę bardziej za tym pojazdem, <laughs> tylko oczywiście trzeba do niego wlać paliwo, więc dobra, biorę paliwo. Czekajcie, wlejemy sobie je chyba tutaj się. Okej, paliwko nam się wlewa, ja wleję do fulla, bo nie mam po prostu pojęcia, jak duża ta mapa przed nami jest. Jest to grimisowy świat, więc wolę się tutaj upewnić. Dobra, wlałem już chyba do fulla, czekajcie. Okej, mogę jechać, tylko trzeba to ściszyć. Tak mi się wydaje, będzie o wiele lepiej. Dobra, więc mamy za znalezienie znaleźć burgery, ale ja się najbardziej boję tego, że coś koło nich będzie. Dobra, mamy pierwszego burgera, okej, mamy ich znaleźć 15. Ja widziałem, że tam są jeszcze burgery, więc jedźmy. Jezus, jak to zasuwa! I dobra, szybkie to jest. Dobra, mamy dwa burgery, nice. Czekajcie, musimy znaleźć następne. Powiem wam, jazda tym pojazdem nie należy do najłatwiejszych z tego względu, że strasznie ciężko się nim obraca. Okej, kolejny burger do kolekcji i następny akurat po drodze, bardzo blisko. Ej, patrzcie, kolejny burger akurat po drodze. Patrzcie, jakie mam farta, nice. Paliwo dość wolno mi schodzi, więc raczej ten jeden bak nam wystarcza. Mam już 5 burgerów, okej, mamy szóstego, dobrze. Potrzebujemy 15, to wcale nie jest tak dużo, jak się wydaje. Siódmy, S. Burgery! Do mojej łapy! Jest i ósmy, zadziałało. Mamy dziewiątego, to będzie dobra wyżerka. I 10., czyli mamy już całe 10, brakuje tylko 5. Okej, kolejny mamy 11. Powiem wam, że nie wiem, czy nie lepiej schodzić z buta, bo więcej mogę widzieć i wiecie, w aucie nie mogę skakać, a tak mogę skakać. Powiem wam, widzowie, szczerze, że mam dość nietypową sytuację. Patrzcie, zachodzi już noc. Ja naprawdę gram tutaj jakiś czas, co najlepsze jest tu peaceful, bo w ogóle nie schodzi mi jedzenie, ale słuchajcie, znalazłem wyjście, bo wyjście jest w tym miejscu, przynajmniej tak mi się wydaje, że to gdzieś tutaj chyba jest wyjście z tego labiryntu, czy gdzieś właśnie tutaj obok, no bo jestem już praktycznie przy ścianie z drugiej strony. I teraz pytanie, bo nie zebrałem 11 burgerów. Patrzcie, tam jest wyjście, widzę je, musimy tam dotrzeć. I teraz pytanie, czy ja mogę stąd wyjść nie mając 11, znaczy 15 burgerów, czy coś się stanie? Czy mogę wyjść tylko z 11? Nie wiem, widzowie, zastanawia mnie to, no wyjście pewnie gdzieś jest. O kurde, właśnie jest tutaj, dobra. Dobra, ryzykuję, wychodzę z 11, nie wiem, co się stanie.